Dzień dobry, dziś wykonujemy miedzianem Ekstra najważniejszy zabieg jesienny tuż przed zimą. Żeby Wam lepiej zobrazować, zaraz podwiedzie tata. Już tam właśnie w oddali widzę, że pryska. Zaraz Wam powiem, dlaczego ten zabieg jest taki ważny. Ale zapamiętajcie, Miedzian Extra, koniecznie kupcie. To jest Miedzian Extra 350 SC firmy Synthos Agro. Ja w opisie do filmu dokładną nazwę umieszczę tego miedziana, bo nie wiem, czy są różne, pewnie są różne miedziany. W każdym razie ten jest najlepszy. Nie wiem, czy są różne, czy nie, ale ten jest najlepszy. I właśnie to jest najważniejszy zabieg wykonywany jesienią, tuż przed zimą. Teraz nie będzie mnie słychać, więc pokazuję Wam, jak to wygląda. Spokojnie, nie jest to aż taki strasznie agresywny zabieg, więc myślę, że jakoś przeżyję, a zresztą to chyba dobrze, że się poświęcam, bo chcę Wam pokazać, jak to wszystko wygląda jak najlepiej. Miedzian Extra. To jest zabieg, który wykonujemy po to, żeby uchronić drzewa owocowe przed rakiem bakteryjnym. Jest on polecany przede wszystkim do drzew owocowych takich jak jabłoń, grusza, wiśnia, czereśnia, brzoskwinia. Dla brzoskwiń jest ważne. One często takie zwijające się mają listeczki, to właśnie ten rak bakteryjny. Rak bakteryjny to jest coś, co się dostaje. Jak liście opadną, to tutaj przez te małe dziurki się dostaje ten rak bakteryjny. I ten rak bakteryjny powoduje, że po prostu owoce jest ich mniej, są chore, jakieś takie, wiecie, małe, niedorozwinięte. Jest to zabieg konieczny w ogóle w sadach owocowych, też na leszczynę też stosujemy. Na wszystko, co mamy w sadzie, no to jest cały sad, to właściwie cały sad będzie dzisiaj objechany. Ten zabieg stosujemy wtedy, kiedy zaczynają spadać liście. Wykonujemy już dzisiaj, ale to nie musi być dzisiaj, może być za tydzień, za 2 tygodnie, ale żeby to było jakoś w listopadzie. I oczywiście tak, no lepiej też nie odkładać też na ostatnie dni listopada, ponieważ wiecie, no może być jakiś śnieg spaść, może być bardzo niska temperatura ujemna, więc lepiej to robić teraz po prostu. Dzisiaj na przykład jest bardzo ładna pogoda po tej wichurze wczorajszej, więc to jest dobry moment na to. Ale na spokojnie, tydzień, 2 tygodnie, to nie ma wielkiego znaczenia. Ważne, żeby to zrobić ten zabieg. Miedzian Extra 350 SC. Ja Wam tak, już mówiłam, że w opisie to tę nazwę zamieszczę. Pamiętajcie, to jest bardzo, bardzo ważny zabieg jesienny. Właściwie najważniejszy. Więc ja obiecywałam, że będę mówiła o takich zabiegach ważnych i ten jest absolutnie najważniejszy z ważnych.
Jeszcze tutaj pokażę może, jak to wygląda. Właśnie po tej wichurze bardzo dużo liści zaczęło spadać, więc stwierdziliśmy, że dziś to jest świetny termin, żeby właśnie ten zabieg wykonać. No bo już tych liści, no sami widzicie, parę dni temu pokazywałam zresztą z sadu film. To jeszcze było ich dużo, a tutaj widzicie, no ile ich jest, no już zostało ich niewiele. W każdym razie Miedzian Extra 350 SC. Bardzo ważny zabieg, proszę, pamiętajcie o nim. Bardzo, bardzo Was to proszę. No chyba że nie chcecie mieć pięknych, dużych owoców. No to wtedy inna sprawa. Więc poczytajcie sobie o tym miedzianie, znajdziecie dużo informacji na ten temat. Tam są też dokładnie opisane proporcje. Bo ja tutaj no nie mogę Wam mówić proporcji, no bo u nas, no wiadomo, tego jest dużo i też trochę inaczej, inne są też stężenia na dane gatunki też. Więc bardzo Was proszę o to, żebyście sobie to sprawdzili. Jeżeli ktoś w tym roku sadził drzewka, to no właściwie też może to zrobić. No tak, też to jest wskazane, ale jeżeli tam ominiecie w przypadku świeżo posadzonych sadzonek, to nic się wielkiego nie stanie, ale już w następnych latach, żebyście o tym pamiętali. To by było na tyle na dzisiaj. Udanej, pięknej soboty i pięknego weekendu. Do widzenia!